Siema, z tej strony Sandal, to was w kolejnym odcinku i już dzisiaj mamy którego skina kupić ćwierćfinał. No i w sumie ostatni odcinek z tej serii został wrzucony ponad 2 tygodnie temu. I chciałem ten film wrzucić jakiś tydzień temu, ale no niestety nie działały mi ankiety na YouTubie, a więc nie miałem jak kontynuować tej niesamowitej serii. No ale już dzisiaj wyłonimy 8 skinków, które przechodzą do ćwierćfinału tej serii. Oczywiście omówimy sobie wszystkie starcia i zaczniemy nowe. Mam teraz 17 tysięcy blingu, a więc to jest totalnie chora liczba. Ale dobra, przejdźmy już do ankiet. W ogóle widzowie, na 2500 subskrypcji jest Q&A, a więc kliknijcie przycisk subskrybuj, bo tylko 160 subskrypcji zostało. Ale dobra, zacznijmy sobie od pojedynku Bajtowej Bee z Detektywem Greyem. No i po wyrównanym starciu wygrywa Bajtowa Bee. Zostało dane 66 głosów i Bajtowa Bee przechodzi dalej. Dalej Strażnik Księżyca Chester niszczy Dyniowiego Kieła. Zostało oddane 57 głosów i Strażnik Księżyca Chester przechodzi dalej. W kolejnym starciu Odyn Cordeliusz wygrywa z Desperado Poco, ale po naprawdę wyrównanej walce zostało oddane 51 głosów i Odyn Cordeliusz przechodzi dalej. Dalej mamy starcie Rekina Colta i Mrocznego Klauna Sama. Mroczny Klaun Sam okazał się lepszy, zostało oddane 52 głosy i Mroczny Klaun Sam przechodzi dalej. W kolejnym starciu Koszmarna Sandy niszczy Strażnika Księżyca Hanka, zostało oddane 51 głosów i Koszmarna Sandy przechodzi dalej. No i w ostatnim starciu Błąd Larry Lowry niszczy Królową Dżungli Maisie. Zostało oddane 49 głosów i Błąd Larry Lowry przechodzi dalej. Uhu, co to za ciekawa funkcja, wspieranie? Da się mnie wesprzeć już od 2 zł, a są naprawdę świetne bonusy, na przykład cringe'owe filmy. Dziękuję wszystkim wspierającym i przejdźmy już z powrotem do odcinka. Dalej przechodzi Bajtowa Bee, Mroczny Clown Sam, Błąd Larry Lowry, Koszmarna Sandy, Strażnik Księżyca Chester i Odyn Cordeliusz. Ale na tym wszystko się nie kończy, ponieważ ze wszystkich przegranych zostanie wyłonionych dwóch zwycięzców, którzy przejdą do ćwierćfinału i będą mieli jeszcze szansę walczyć. I będą to Detektyw Grey oraz Rekini Colt. Detektyw Grey miał 39%, a Rekini Colt miał 38%. Są to najwyższe procenty, a więc zdecydowałem, że oni przechodzą dalej. Ale dobra, to jest ten czas. Przyszedł ten czas, żebym zrobił kolejne starcia i kolejne ankiety. Strażnik Księżyca Chester zmierzy się z Bajtową Bee. Na pewno ma teraz cięższego wroga i jeden z nich przejdzie do półfinału. Mroczny Clown Sam zmierzy się z Detektywem Greyem i myślę, że to będzie najbardziej wyrównane starcie ćwierćfinału. Odyn Cordeliusz zmierzy się z Koszmarną Sandy. Ktoś już zagłosował 3 minuty temu. I na koniec Błąd Larry Lowry zmierzy się z Rekinim Coltem. Czas na zagłosowanie macie przez tydzień, a za tydzień sprawdzę wyniki i nagram półfinał. Oho, ktoś napisał komentarz. Ciekawe kto to, to jakiś Sandał Kosz. Sprawdzam! Dobra, a tak na serio, jeśli ktoś interesuje się koszykówką, zapraszam na mój drugi kanał, czyli Sandał Kosz, dobijamy 50 subskrypcji. Będę starał się robić daily, ale nic nie obiecuję.
Ходит девушка с горы, она любит мефедрон.
Y yo la sigo enamorando, regalando, tú te comprando lo que usted, mamita, quiere. Ahora nos estamos alejando, no te estoy viendo, no te volando. Estás sola, tú prefieres.